Witamy Państwa. Dzień dobry, Łukasz Śladewski.
Cześć, Konrad Wojdan.
E, to będzie co? Nasz drugi chyba odcinek.
Drugi, nie, a pierwszy niewprowadzający.
Pierwszy niewprowadzający.
<laughs> Pierwszy już mięsisty.
Tak, pierwszy mięsisty, chociaż chyba nie będziemy wszystkich takich super mięsistych e, odcinków.
Nie będziemy straszyć wzorami, obiecujemy.
Po... Tak.
Chociaż tablica czeka, jakby coś.
E, ta tablica czeka i zawsze łatwiej inżynierowi jest wytłumaczyć coś na tablicy rysując, niż ubrać to w słowa, <laughs> bo jednak <laughs> spróbuj.
Spróbujmy, spróbuj, do odważnych świat należy.
Drugi odcinek e, dotyczyć będzie e, zastosowań e, sztucznej inteligencji, A I, w, w przemyśle, e, w szczególności na przykładzie energetyki, ponieważ takie jest nasze największe doświadczenie i można powiedzieć e, delikatnie, nieskromnie, największe sukcesy.
Tak jest.
I, i tym chcielibyśmy się podzielić, czyli gdzie zastosować A I, gdzie widzimy przestrzeń do zastosowania sztucznej inteligencji w e, procesach przemysłowych, na przykładzie procesów e, energetycznych, jak je spróbować sklasyfikować różne te, te procesy, ponieważ praca takiej elektrowni, praca takiego zakładu przemysłowego jest e, na, na wielu e, wymiarach, na wielu obszarach, od tego technicznego e, po ten e, biznesowy, tak? No i w każdym z tych, w każdej z tych warstw będziemy mogli zastosować odpowiednie algorytmy, odpowiednie podejście z zastosowaniem sztucznej inteligencji, żeby uzyskać pewne, pewne korzyści.
No tak, In, innymi słowy pytanie jest, po, yy, po co jest nam ten miś? I oczywiście z góry może pójść sygnał, my tym misiem otwieramy oczy niedowiarkom, mówimy, patrzcie, to jest przez nas zrobione i to nie jest nasze ostatnie słowo, ale koniec końców, nawet jeżeli z góry popłynie taki sygnał, trzeba to przekuć na konkrety. Więc tak naprawdę po co nam w ogóle jest ta sztuczna inteligencja? No, zobaczcie, że, że, że operując nie tylko w energetyce, no w każdym biznesie, e, działamy w takim polu niepewności. Nie wiemy do końca, jakie będzie zapotrzebowanie na tą naszą energię e, elektryczną, na gaz, na parę technologiczną, na różnych ciśnieniach. Tego przewidujemy to oczywiście, żeby poprowadzić odpowiednio proces, ale to może być takie przewidywanie bardzo zachowawcze, z dużym marginesem błędu. I pierwszym elementem, gdzie można wykorzystać tą sztuczną inteligencję, to jest właściwe prognozowanie popytu na nasz produkt, na, na to, co produkujemy w naszej fabryce, na to, co wytwarzamy w naszym zakładzie przemysłowym, w, w zakładzie chemicznym, tak? I, i, i to jest pierwsza część. Jeżeli już wiemy, albo przynajmniej jesteśmy bardziej pewni, ten margines bezpieczeństwa może być mniejszy, bo, bo lepiej udaje nam się przewidzieć zapotrzebowanie na chociażby, nie wiem, na ciepło w, w, w sieci ciepłowniczej, to możemy się zastanowić, no dobra, to jakie decyzje podjąć, aby to ciepło, tą energię, ten gaz dostarczyć.
Wyprodukować?
No i tu znowu mamy niepewność, bo, nie, bo no teoretycznie czujemy, jak ten proces odpowie, jak te urządzenia nam, tak, tak, tak.
Bo mamy bardzo wiele kombinacji, bardzo wiele możliwości. Każda z tych możliwości wydaje się nam równie efektywna do realizacji tego przewidzianego e, planu e, produkcji.
Tak, część dyspozytorów będzie robić to w ten sposób, część operatorów będzie robić to w ten sposób, bo już tak robią od lat i, i tak, i wiedzą, że jak tak poprowadzą urządzenia, to jest bezpiecznie, że ta energia zostanie dostarczona, tak?
Mają takie doświadczenia. Tak.
E, nie, w przypadku sieci ciepłowniczej zastanawiają się, czy dzisiaj w nocy uruchomić szczytowe źródło ciepła, a jeżeli tak, to na jakich parametrach, jaką temperaturę wody, potrzebę, jakie to ciśnienie wody.
A w przypadku elektrocie... Tak. A w przypadku elektrociepłowni, czy dociążyć tę turbinę, czy tamtą turbinę, czy ten kocioł, czy, czy tamten kocioł, czy uruchomić właśnie e, to, to, to źródło szczytowe, czy jeszcze nie uruchomić.
Dokładnie.
Zawsze uruchamialiśmy przy minus pięciu, <laughs> ale może jednak jak będzie minus siedem, to, to, również, e, to również dotrzymamy tych, tych wszystkich warunków.
Tak. I trochę stosując, a pobawmy się trochę w komentatorów sportowych, piłkarskich, niejako antycypując, <laughs> co zrobi obrońca, antycypując, co zrobi urządzenie, co zrobi proces, ci operatorzy podejmują decyzję, ale to najczęściej podejmują te decyzje w oparciu o trzy cztery przesłanki, gdzie, gdzie, gdzie jakby przewidują, jak, jaki to będzie miało wpływ za godzinę, za pół godziny na parametry procesu.
Zaist.
I teraz tutaj też sztuczna inteligencja bardzo się nam przyda. Jeżeli mielibyśmy eleganckie koszule, to pewnie powiedzieliśmy, że warto by wtedy zrobić digital twina, ale ponieważ, ponieważ <laughs> robimy te projekty faktycznie, to powiemy, że trzeba by zbudować model matematyczny, model predykcyjny, który będzie przewidywał, jak proces odpowie na, na, na nasze decyzje, na, na, na to, jak zmienimy wartości zadane, jak zmienimy pracę urządzeń.
Jesteśmy w Polsce, to mówimy. A dzięki temu możemy zastosować jakby wiele różnych wariantów i symulacji e, pracy takiego obiektu i potem zdecydować, który według nas jest tym optymalnym.
I no tak, tak, tak jest.
Nie?
No i, i, no właśnie. I, i, i tutaj też ta sztuczna inteligencja jest pomocna, bo możemy w oparciu o i te równania, i tą wiedzę ekspercką, e, i dane, w szczególności dane, które, które, które mamy, mamy w systemie, zbudować takie modele predykcyjne, które będą pokazywały, jak proces, jak zmieniają się temperatury, przepływy, ciśnienie, jeżeli podejmiemy takie, a nie inne decyzje.
Dane. I tutaj, tutaj chciałbym być może jakby poruszyć jeszcze jeden ważny temat. Może warto też wspomnieć na, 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 na tym etapie, że według mnie, nie wiem co, co ty o tym sądzisz, ale zastosowanie sztucznej inteligencji, zastosowanie metod uczenia maszynowego było możliwe dzięki posiadaniu zdigitalizowanych, wielkiej ilości zdigitalizowanych danych, nie?
No tak, te dane są kluczowe. Dane na, na podstawie te, dane dotyczące pracy urządzeń.
Te dane są kluczowe. Dane temperaturowe, dane przepływów, dane...
Ale ta wiedza ekspercka też się przydaje, bo jeżeli wychodzimy poza zakres e, e, zmienności danych, w szczególności tego się spodziewamy w optymalizacji, jak później będziemy szukać lepszych punktów pracy, to trochę wyjdziemy poza ten zakres zmienności pokryty danymi, więc e, no musimy też pobudować takie rusztowania z wiedzy eksperckiej termodynamicznej, że jak będziemy wykonywać ekstrapolację, będziemy wnioskować o pracy zakładu przemysłowego poza tym obszarem danych, no to żeby nie polecieć w nieskończoności, tylko bazować na, na jakiejś tam e, ogólnodostępnej wiedzy.
I ta, ta wiedza, tak.
Ale tu już mamy dwa miejsca, tak? Dwa miejsca wykorzystania sztucznej inteligencji. Przewidywanie przyszłości co do popytu na nasze produkty, na to, co dostarczamy i
I to realizowaliśmy zawsze, czy to <laughs> na, na początku, jak, jak tylko powstało życie na, na, na Ziemi, człowiek musiał wiedzieć.
ja dwadzieścia lat na razie tylko pracuję.
<laughs> Ja czytałem, że kiedyś były, coś było jeszcze przede mną, <laughs> a, a, ale to robiliśmy zawsze, tą predykcję, czy ile my zużyjemy energii u nas w domu, ile my zużyjemy paliwa jadąc na wakacje.
<laughs> Mhm.
Te, te rzeczy my zawsze dokonujemy tej, tej predykcji i robiliśmy to zawsze, czy to na kartce, czy to pytając się naszej żony, e, co, co mam kupić, co będzie potrzebne na jutro i, i spisując, to faktycznie mieliśmy, bo zawsze przyjeżdżali w niedzielę <laughs> rodzice i, i na, na obiad trzeba było e, zrobić kurczaka.
Tak.
<laughs> E, I ta, ta predykcja była zawsze, ale dzięki temu, że mamy te dane zdigitalizowane i posiadamy pewne mechanizmy, procesory, komputery, które są w stanie przetwarzać bardzo dużą ilość tych danych, to również bardzo dużą ilość danych zdigitalizowanych raz, e, szybkość przetwarzania danych niejako zmotywowała e, do, do powstania tych, tych algorytmów wyszukiwania pewnych wzorców, pewnych e, analizy e, pewnych danych, dzięki którym na przykład bardzo dobrze jesteśmy w stanie określić, czego będziemy potrzebować jutro, jak będzie pro-, działał e, i e, jakie będzie zapotrzebowanie dla naszego zakładu produkcyjnego e, w kolejnych godzinach, dniach, miesiącach i, i również latach, jeżeli chodzi o e, długoterminowe procesy decyzyjne.
Tak jest. Tak, no ale to, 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 to... Tak. W tym na przykład możemy też prognozować ceny na rynku, ceny energii elektrycznej, żeby wiedzieć, w jak optymalnie, jak optymalnie korzystać na przykład z zasobnika ciepła, który mamy przy naszym zakładzie, przy, przy elektrociepłowni.
Tak.
No ale dobrze, to jest jak gdyby O, o tych szczegółach myślę jeszcze będziemy rozmawiać w kolejnych, w kolejnych odcinkach. Pierwszy temat to jest przewidywanie przyszłości, przewidywanie otoczenia naszego systemu, którym zarządzamy. Drugi temat to jest rzeczywiście przewidywanie, jak ten system będzie odpowiadał na nasze decyzje, ale mając już to, najfajniejsze, to, to są moje ulubione projekty, nakładamy na to czapę optymalizacyjną, czyli algorytm, który sam będzie te decyzje dobierał i nie wiem, przedstawiał operatorowi do zatwierdzenia, ewentualnie do korekty lub bezpośrednio już wysyłał do, do, do elektrowni.
Samodzielnie realizował.
I to też jest sztuczna inteligencja.
Za zgodą operatora, bo tu trzeba sobie powiedzieć, że to człowiek ostatecznie decyduje, czy on sam odpowiada za wyznaczenie optymalnego punktu pracy danego urządzenia, danej, danego zbioru urządzeń, czy przełącza przyciskiem włącz system optymalizacji i, i to system optymalizacji wyznacza te,
Tak, oczywiście. Tak. I to są bardzo ciekawe projekty, mimo że ta optymalizacja straszy matematyką, ale mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach trochę e, to pokażemy ludzką twarz <laughs> algorytmów optymalizacji. E, natomiast e, no tak, tak, to jest, to, to, to są bardzo ciekawe rzeczy, bo de facto mówimy takiemu algorytmowi, hej, zobacz, tyle potrzebujemy wyprodukować, tu jest fizyka, czyli ten nasz machine learning symulujący tą fizykę.
ten model, ten, ten nasz digital twin, czy to cyfrowy bliźniak, czy to, e, czy to <laughs>
A, <laughs> no dobrze, niech będzie ten cyfrowy bliźniak. E, I mówimy, no i podejmij, podejmij optymalne decyzje. I to jest jak gdyby e, jeden, jeden z przykładów, tak? Ty, ty wspominałeś o, o elektrociepłowni, tak? Gdzie, gdzie te decyzje dotyczą. E,
urządzeń, kotłów, e, turbin, ale też można sobie to wyobrazić w pojedynczym procesie, na przykład w procesie spalania. Nie?
tak, tak.
To, to, to wszystko e, posiadanie,
Gdzie dobieramy właśnie ile tlenu, ile paliwa, gdzie to ma wlecieć nam do kotła, żeby,
tak, dystrybucja paliwa, powietrza, nadmiaru powietrza,
żeby mniej kopcić, mniej tego, tych, tych smrodu do atmosfery wrzucać, tak, tak, a poprawić sprawność.
tak, mniejsze, mniejsza emisja szkodliwych substancji, C O dwa, N O X i, i tak dalej.
No zwykle, zwykle chodzi o poprawę sprawności i zmniejszenie emisji, nie?
Tak.
W tych naszych, tych naszych projektach.
To co, to, co powiedziałeś, e, jednym z kolejnych etapów e, jest ta optymalizacja, czyli wyznaczenie tych, e, tych nastaw, tych optymalnych wartości zadanych tak, aby osiągnąć pewien cel. Nie?
Tak jest.
I to jest super istotne. I to zgadzam się z Tobą, że jest to najciekawsza, najciekawszy element tych wszystkich projektów, ponieważ budowanie funkcji celu, e, która jest złożona z wielu elementów, e, ustawianie pewnych priorytetów w tej funkcji celu, ustawianie tych, e, tej tolerancji e, wartości zadanych, e, jak ustawić minimalizację pewnych parametrów, jeżeli chodzi o optymalizację spalania, jeżeli chodzi o dotrzymanie ograniczeń e, w takiej optymalizacji.
Tak.
E, ja e, czasami się moi... E, cały osobny odcinek i w każdym projekcie optymalizacji poświęcamy temu chyba, mm, no, powiedziałbym, że jedną czwartą projektu jest budowanie tej, tej, tej funkcji celu.
Myślę, że to będzie cały osobny odcinek, zrobimy o tym, tak.
I, i czy, czy e, czasami, czasami moi znajomi się pytają, czy grasz w gry, nie?
No to
<laughs> E, no ja akurat już, nie wiem, od bardzo dawna nie, nie gram w gry, ale e, można powiedzieć, że taki projekt optymalizacji i uzyskanie tego efektu <laughs> i, i uzyskanie tego rzeczywistego efektu jest trochę jak jazda e, samochodem e, wyścigowym, że no, uzyskałeś ten bardzo, tak, bardzo e, uzyskałeś najlepszy czas, że, że poprawiłeś, że, że znalazłeś taki tor jazdy, znalazłeś takie, e, takie obszary, e, którymi nikt jeszcze być może nie, nie jechał, którymi, e, których nikt wcześniej nie, e, nie dotykał, a dzięki temu uzyskałeś ten efekt.
a o tym też możemy zrobić odcinek, <laughs> tak, bo też robiliśmy. Tak. Znaczy ta analogia jest zadziwiająco prawdziwa, dlatego że my te same algorytmy, które stosujemy do optymalizacji, nie wiem, pracy właśnie elektrociepłowni, magazynu gazu, czy, czy nie wiem, e, systemu e, chłodu miejskiego, stosujemy też do wspierania kierowców wyścigowych i do poprawiania ich stylu jazdy.
Tak.
Ale o tym też myślę, że, że zrobimy odcinek. Natomiast jeszcze jedna jest ważna rzecz i teraz taka powiedzmy sexy temat, to jest to utrzymanie predykcyjne, to jest wykrywanie awarii urządzeń, a, w, a lepiej nawet powiem, wykrywanie stanów pracy, które prowadzą do awarii w niedługim czasie. I tu rzeczywiście też, też prowadzimy tego typu projekty, gdzie staramy się powiedzieć e, operatorowi, dyspozytorowi, służbom utrzymania, że hej, uważaj, ale ta pompa e, obarczona jest wysokim ryzykiem e, z awarii w niedługim czasie. Hej, uważaj, ten młyn węglowy w ciągu pół godziny będzie zakopany, trzeba będzie przełączyć się na inny młyn węglowy. I o tym też zrobimy odcinek. I tutaj też ważne są te modele predykcyjne, które e, pokazują, które przewidują, jak zachowa się urządzenie, bo jeśli te nasze przewidywania nie meczują się z rzeczywistością, to znaczy, że jest gdzieś jest problem.
Że nasza decyzja też będzie nie meczowała się z rzeczywistością.
I tak, tak, że to prawdopodobnie jest jakaś awaria, nietypowy stan pracy i, i, i to należy, i to należy zgłosić. A, no i
Posiadanie bardzo dokładnego modelu yy, i przyłożenie się do, do procesu modelowania, zastosowanie wielu technik e, modelowania z-, związanych ze sobą na przykład e, algorytmami e, rozmytymi pozwala nam e, na podejmowanie decyzji. Czyli jeżeli my wiemy na przykład, że nasz samochód pali na sto kilometrów sześć litrów benzyny i jeżeli my chcemy przejechać trzysta kilometrów, musimy zatankować osiemnaście litrów i jeżeli się pomylimy w tym, <laughs> a, a, a nie daj Boże pomylimy się, <laughs> że zatankujemy za mało, to chyba nie dojedziemy na te wakacje, nie?
Tak jest.
<laughs>
Może warto jeszcze powiedzieć, bo tak trochę klasycznie podchodzimy do tematu, ale dlaczego też nie wykorzystać czata G P T w, w energetyce? Też nad tym pracujemy teraz, bo, bo rzeczywiście tych dokumentów, norm, instrukcji rozruchowych jest od groma i różnych wersji.
Tak. Różnych wersji.
Tak, i, i rzeczywiście no, te prace, które prowadzimy nad, nad algo-, dużymi modelami językowymi, pokazują, że można tą wiedzę wyekstrahować, wyciągnąć, po-, podać na talerzu y, <clears throat> klientowi, ale także wykorzystać automatycznie do tego, żeby e, no, prowadzić pewne wyliczenia, tak? Średnie czasy rozruchu, tego typu, tego typu sprawy.
No tutaj właśnie fajnie sobie, sobie w tej chwili e, analizujemy te, te dane, czyli język pisany w instrukcji eksploatacji danej maszyny e, w połączeniu z zbiorem punktów e, z takiego, e, z takiej przykładowej elektrowni i rozmawiając z takim czatem e, G P T dla, e, dla systemu monitorowania produkcji, możemy szybko powiązać te dwie, te dwa elementy ze sobą, czyli proszę podaj mi e, m, czasy trzech ostatnich rozruchów ze stanu gorącego, nie? Więc raz, trzeba przeczytać e, i wiedzieć, co to jest rozruch ze stanu gorącego, czym się charakteryzuje, jakie należy analizować parametry, a dwa, znaleźć to w danych historycznych i zaprezentować e, użytkownikowi. Chcemy pójść krok dalej, na przykład który z operatorów radził sobie z tym najlepiej, <laughs> ile żeśmy zużyli do tego paliwa i ostatecznie ile nas to kosztowało, abyśmy mogli również podać inżynierom, podać analitykom takie, takie dane i podać taką statystykę.
Tak.
W tym obszarze, w tym elemencie, na ty-, w tym punkcie procedury na przykład rozruchu tracimy najczęściej najwięcej czasu. I być może w takim dodatkowym e, elemencie szkolenia takich e, osób można by było zaznaczyć, że słuchajcie, w tym miejscu najwięcej osób traci najwięcej czasu, a w związku z tym elektrownia, elektrociepłownia traci najwięcej e, pieniędzy.
Mhm.
I samo podanie takiej informacji jest już e, Jest to już bardzo dużo.
Tak, znaczy teraz jest na to duży hype. Myślę, że za rok to, no, dwa, będzie to oczywiste, że w ten sposób współpracujemy z systemami informatycznymi. E, ale jeszcze nie wspomnieliśmy o jednym takim klasycznym, powiedzmy, zastosowaniu sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego, czyli o automatycznym klastrowaniu, em, technikach nienadzorowanych, gdzie, e, możemy na przykład poklastrować sobie, pogrupować sobie w sposób automatyczny, e, profile zużycia energii prze, przez klientów. Tak, jeżeli jesteśmy firmą sprzedającą energię elektryczną, chcemy, czy, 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 czy dystrybutorem tej energii, chcemy wiedzieć, jakie będą zapotrzebowania na energię w różnych klasach odbiorców, to rzeczywiście te klasy odbiorców możemy sobie na przykład automatycznie zidentyfikować w oparciu o ich profile, profile zużycia. No i w ten sposób także wykrywać anomalie, bo jeżeli...
Wykrywać anomalie, zoptymalizować sobie proces zakupowy, wiedząc jak, ile potrzebują nasi klienci.
Tak. Tak, tak.
Kupimy odpowiednio dużo, nie kupimy tego, e, nie kupimy za dużo albo za mało, co wiązałoby się z jakąś tam formą e, straty dla, dla naszej, dla naszego, e, dla naszej firmy.
Tak, jak, tak więc widzicie, no, tych miejsc zastosowania sztucznej inteligencji w, w samej energetyce, bo w zasadzie się ograniczyliśmy, oprócz małej wzmiance o wyścigach samochodowych, ograniczyliśmy się do, do energetyki, jest naprawdę dużo. Także zapraszamy do wspólnej przygody i, i mi się wydaje, że w kolejnych odcinkach będziemy wybrane tutaj tematy, w szczególności te optymalizacyjne, sobie jeszcze pogłębiać.
Prośba o komentarze, gdzie jeszcze widzielibyście zastosowanie takiej sztucznej inteligencji.
Może o czymś zapomnieliśmy.
Może o czymś zapomnieliśmy.
Tak jest.
Chętnie się odniesiemy, jeżeli faktycznie e, filmy będą cieszyły się e, e, jakąś tam oglądalnością. Może nawet zrobimy Q, Q and A.
Więcej niż dwie osoby. <laughs>
<laughs> Więcej niż dwie osoby trzy razy. <laughs>
Trzy razy, dobrze.
E, I może zrobimy właśnie też jakiś, e, jakiś odcinek Q and A, gdzie, e, gdzie podacie nam pewne przykłady procesów, e, pewne przykłady jakichś procedur i czy, czy moglibyśmy zastosować tam e, sztuczną inteligencję. Czy wiesz, że na przykład e, w Stanach są, e, jest strona, na której podane są pewne przykłady problemów e, do, do rozwiązania, na przykład zapotrzebowanie na kapustę w Walmarcie, nie? I jeżeli podasz e, algorytm, przykład e, takiego algorytmu, który, e, który spodoba się e, tutaj mm, e, jakby pomysłodawcy tego, e, tego, e, tego zadania, to dostaniesz milion dolarów, nie?
Mhm. No tak, tak.
<laughs>
<laughs> No możemy też, też poruszyć ten temat. Myślę, że też panowie, e, którzy, którzy tutaj remontują nam ulicę, też bardzo by chcieli wziąć udział w naszym vlogu.
Tak.
Też może ich zaprosimy.
Albo chcieliby, żebyśmy skończyli już.
<laughs> A może tak.
<laughs>
Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dzięki, pozdrawiamy, cześć.
Dzięki. Cześć.